Wszystkim z tej strony Michałek 000000 i pamiętacie na pewno, jak robiłem kopię, replikę zdalnie sterowaną gruza Luigiego, no to właśnie ukończyłem. Jak widzicie, jest cała zakurzona, został nawet kurz zreplikowany, redukcja masy tutaj z tyłu, no i jest tutaj taka lampa, tak wygląda w taki sposób. I dzisiaj jesteśmy na torze we wschodnim Yorkshire w Anglii, która jest super słoneczna, nie? I będziemy właśnie zaraz testować naszego zdalnie sterowanego gruza. Jedziemy. Mam tutaj mikrofon i właśnie wkładam go do samochodu, żebyście słyszeli, jak ta turbina tutaj skakuje. Oczywiście to turbo jest elektryczne, ale tutaj jest taka funkcja, którą tutaj steruje kontroler. Wkładam mikrofon do środka i zakładamy karoserię.
Stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję.
I rura!
Piękny widok, nie jeżdżę do hostela nowy high.
Rura na tor!
Proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. Drodze nowy plan.
No i teraz wszyscy biją brawo. Pięknie!